Stworzyłem secret room, który wprowadzę do domu Friendz, tak by przez dwadzieścia cztery godziny żyć niezauważonym wśród nich. A to wszystko w postaci wielkiej nagrody Oscara za mega mocne daily. Tak by nikt nie nabrał żadnych podejrzeń, bo już dawałem im takie nagrody. Ale najpierw dostaniemy się do środka.
No, zarobi się, chodź, Ja tu zostaję na stałe.
Zamykam się, patrzcie, jak to wygląda.
Ja bym się serio nie spodziewał, że ktoś może w środku, nawet jakbym miał przytyrany łeb YouTube'em. Wiesz, o co chodzi? Jesteśmy pod domem Friendz i mamy dla nich niespodziankę, na którą naprawdę zasłużyli. Zamknięte.
Nie mam drobnych. Nie robimy zdjęć pod domem. Możesz, kolego, wyłączyć tą kamerę.
Ale to było real. Ja teraz powiem ci coś szczerze, dobra? To jest for real mega imponujące, co zrobiliście przez ten rok. Jakby wow. Dlatego przygotowaliśmy dla ciebie coś specjalnego.
O kurczaczki.
Coś, na co zasłużyłeś.
No właśnie, czemu Artura nie ma?
No ale Artura właśnie nie ma, ale to chciałem wytłumaczyć, jak to przyniosę już po prostu. Artur po prostu nie zdążył dojechać, bo jakby on pojechał płatną, my pojechaliśmy darmową, na płatnej był wypadek, mniejsza z tym. Dobra, y, tylko ty nie idziesz, ja idę, ja to przyniosę.
Ale nie, ty, ty, no, no.
Ty po prostu czekasz, aż ja ci to wręczę.
A najlepiej na górze, na górze najlepiej, żebyś na pewno nie wiedział.
Najlepiej. Udało się, udało się. Artur, uwaga, podnosimy. Oj, oj, leć. Prawie straciłem głos. No, powiem szczerze, że chyba nawet przy daily się tak nie napracowali ci wszyscy ludzie jak my przy przenoszeniu tego, nie? On jest za wysoki, co robimy? Czajnik, gotowe, zapraszam na dół. Przygotowałem dla ciebie prawdziwego Oscara za numer jeden daily w polskim internecie.
O! Rozumiem, że on nie ma rąk, no bo ogółem Oscary tak stoją, tak? Na tym, tak.
Tak, po prostu to jest jeden do...
To nie, że wam odpadło ani nic.
Nie, to jest jeden do jeden replika Oscara.
I to było zaplanowane.
Tak, z tego tytułu, że Oscary podczas produkcji nie chcą w żaden sposób dyskryminować osób z y, dyskopatią rąk.
A, a tutaj z tyłu, o co chodzi z tą łydką wygryzioną?
A nawet największy sukces, największy szczyt pokazuje, że też w miejscach, których nie widać, kosztował dużo, nawet bólu. Czasem zostawia blizny, wiesz?
Artura brakuje po prostu. Tort, gdzie jest tort?
No słuchaj, tak jak już wspominałem, rozklekotał się na autostradzie.
No fajnie, fajnie.
Fajne, no, no dobra, no to, no to ten, no to my już będziemy zmykać.
Doceniam ten prezent.
To chodź, Kapek.
Biorę, wychodzę i idę na górę. Na początek schowałem się do bezpiecznego miejsca, czyli łazienki, bo mogę ją zamknąć od środka i dodatkowo jest wyjście na dach, więc stworzę sobie drogę ucieczki. Przysięgam, nie ma bardziej ekscytujących dla mnie filmów niż to ukrywanie się. Czekałem w łazience, aż czajnik skończy podcast, by przenieść się do lepszego miejsca, ale było tak cicho, że postanowiłem wejść po prostu na dach, by nikt nie usłyszał nawet mojego szeptania.
O kurde, ale mają ozdoby świąteczne fajne. Ten Mikołaj coś jest w kiepskiej formie.
O, właśnie, właśnie, ktoś przyjechał. Fuck. Fuck, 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 fuck. Plan jest taki, że ogarnę do Secret Rooma sobie poduszkę, kołdrę na pewno, jakieś światełka, bo mam go zaklejonego od środka, więc nie będzie widać, że się świeci. Podkradnę jeszcze trochę rzeczy i będę miał, kurde, idealne miejsce do życia. Że dwadzieścia cztery godziny to ja tam na luzie przeżyję. Później tylko przytrzymać do wieczora. Jak oni już pójdą spać, to już będzie z górki.
<laughs> No i w ten sposób trochę posiedziałem na dachu. I postanowiłem zobaczyć, czy już mogę zejść, czy coś.
Ale timing! Ona się nie zamyka.
Tak, to najgłośniejsza pralka, jaką widziałem w życiu. O co chodzi? Na dole był już taki hałas, że mogłem chodzić swobodnie.
Tutaj muszę na pewniaka po prostu iść. O kurde. Ale fajne, wziąłbym do domu. Ale nie zrobię tego. A bo to z okazji urodzin w ogóle. O, ale super. Ale tu mam fajnie. To jest kolejny pokój, gdzie mogę sobie w spokoju posiedzieć. Ej, dobra, jestem w takim dobrym momencie, że teraz nie mogę się tylko dać złapać. Już się tyle rzeczy dzieje, że przynajmniej jest, mogę być głośniej. Chyba wyszli, chyba wyszli. Lecę do Secret Rooma szybko. Ja myślałem, ja myślałem, że oni, że oni właśnie już wyszli. Schodzę po schodach i zatrzymuję się, bo mi się nagle okazało, że tam stoi chyba czajnik. Ej, ale to jest ten zawałek, który przestał do mnie tyłnie. Łatwo. Strasznie dziwne uczucie, że jestem po prostu w czyimś salonie i on o tym nie wie. To jest tak dziwne. Potrzebuję tylko znaleźć sobie jakąś kołdrę. Muszę znaleźć sobie coś do jedzenia i będzie git. Zaburczyło mi w brzuchu. Tego nie przejdzie szybko to zjeść. To jest mocne miejsce na przetrwanie teraz, bo tutaj nikogo nie ma. Muszę zabrać stąd, zabrać sobie na światło. Ej, no nie wiecie, co się zapala światło. A tutaj. Ej, to jest najbardziej skamuflowany przycisk do światła, jaki widziałem. Myślałem, że to ja jestem mistrzem kamuflażu. Zwłaszcza jak ostatnio ukryłem się na odcinkach youtuberów. Dzień dobry, witam w moim holu zakupowym. Dzisiaj kupię wyposażenie do mojego nowego mieszkania.
Zarąbiście wielki chomik. Co mi się przyda w Secret Roomie? Poduszka. Fajnie. Potrzebuję koc, żeby mi było ciepło. Ale mięciutki! Ja nie mogę. Ja go chcę nawet nie do Secret Roomu, tylko może do domu. <laughs> Ja czuję się, jak, jak byłem taki bardzo młody i zostawałem sobie sam w domu, to robiłem sobie jakieś bazy, robiłem jakieś takie rzeczy z krzeseł. I teraz nie sądziłem, ej, naprawdę, że będę mógł zrobić sobie secret rooma w czyimś domu i to jeszcze w ogromnym domie, domie youtuberów nagrywać to. Ej, przysięgam, ja nawet te, teraz zrobiłem taki moment realizacji, że ja tak spełniam marzenia. Co tu się dzieje w ogóle? Wydaje mi się, że Danilo Cascadero zmienił swój pokój i on chyba jest w domu w ogóle ze swoją dziewczyną. Czekaj, no zobaczę, czy ktoś tu mieszka. Kulturka ponad wszystko. Ej, czy tu nie jest w ogóle potencjalnie wolny pokój? To będę mógł się tu schować, bo raczej nie powinien przyjść. Może do szafy w razie czego? Pora iść do Secret Rooma, fajnie się tu siedzi, ale boję się, że ktoś tu zaraz wejdzie. Patrzę na to.
Żeby nie być głodny, to poszedłem do lodówki, więc przepraszam was, Fręziaki, jeśli to oglądacie.
Wojanka zabieram do mojej bazy. Ej, chyba ktoś schodził. Dobra. Ej, ciepło mi się już zrobiło już. Wiecie, że chyba najbardziej jeszcze potrzebuję w swoim Secret Roomie? Światła. Wziąłem sobie ze sprzętowni lampy, więc jeszcze będę miał światełka w pokoju. Idealnie. Zaczyna się robić trochę ciasno. Będę miał gamingowy secret room. Wziąłem sobie buty, kulturka musi być w domu. Buty tu odłożone. Cyk, wojanek, lampa, jest poduszka, kocyk, druga lampa i telefon. Przecież tu mam wszystko, co potrzebuję. Ten manekin jest na tyle duży, że naprawdę nie, nie ciężko pomyśleć, że to jest jakiś secret room czy coś. Tak mi się wydaje przynajmniej. Jak wpadłem na ten pomysł, to myślałem, że ty, no nie ma szans, żeby się to udało, ale właśnie rozkminiałem, jak to zbudować. I udało nam się z chłopakami zbudować właśnie taki secret room. Idealnie. Ja się chyba strzemnę teraz chwilkę i wracam do was za chwilkę. Także dobranoc.
I tak przespałem z jakieś cztery godziny, dzięki czemu wszyscy w domu już spali.
W tej drzemce to mi się chce jeszcze bardziej spać. Jakoś nie wyspałem się.
Ale kwestia jest taka, że planuję zaraz wyjść ze secret rooma. Po prostu wezmę sobie prysznic. Jezus, bo tu jest tak gorąco, że ja marzę o prysznicu. Dlatego zaraz wychodzę, sprawdzam, czy ludzie śpią i zjem sobie jakąś kolacyjkę. Wydaje mi się, że wszyscy już chyba śpią. Biorę prysznic. O cholera, nie ma tu ręcznika. Który najbardziej szary? Dobra. Fuck. Chyba ktoś tam chodzi. Wydaje mi się, że coś usłyszałem, ale wydaje mi się, że o tej godzinie to nie wiem, ktoś może sobie podszedł po jakieś żarcie.
E, prysznica oczywiście wam nie pokażę, ale tak mniej więcej e, wyglądałem ja myjący się. I to w super ciszy, żeby nikt tego nie usłyszał.
Głowy jednak nie myję, bo jak myślę o tym, żebym miał mokrą głowę i się położył w tym secret roomie, to bym się obudził z włosami w każdą jedną stronę, nie? Ubieram się i lecimy dalej.
Jest zgaszone światło w salonie, więc chyba ktoś tam był. Jak się akurat kąpałem, czekam chwilkę i idę tam od razu do secret rooma już położyć się spać.
Było tak ładnie i świątecznie, że postanowiłem zrobić sobie fotkę na Instagrama i przypominam, że gdy dobijemy pięćset k, zmieniam pół daily na pełne daily. A dodatkowo wrzucam tam dużo przedpremierowo rzeczy na odcinki, więc zapraszam, zapraszam.
Kładę się do secret rooma spać, ale dobrze to wygląda. Mam nadzieję, że nie będę chrapać. Ej, wyobraźcie sobie ten posąg taki w, w salonie i nagle słyszycie, jak ktoś chrapie spod niego. Dobra, lecę spać. Dzień dobry. Ktoś chyba robił śniadanie i mnie rozbudził. Zaraz sprawdzę, która godzina. I uwaga, niezauważony. Kolejny raz zwyciężam w ukrywaniu się. Poczekam chwilę, usłyszę, czy kto gdzie jest mniej więcej. I wychodzę z tego secret rooma.
Postanowiłem też, że nie powiem nikomu z Friends o tym secret roomie. Jak nie zobaczą tego filmu, to za karę będę mieć okazję tam się schować następnym razem. Także na razie, pół daily na chacie, czternasta czterdzieści cztery.